Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. Godzina szósta piętnaście. Powiem Wam, że to globalne ocieplenie to dzisiaj przesadziło. O godzinie czwartej czterdzieści dziesięć stopni. Teraz mamy kilka minut po szóstej i mamy trzynaście stopni. No to już jest chyba lekka przesada. Idziemy zobaczyć, co słychać na naszej plaży. Jak widać, promenada jeszcze śpi. Aleja tutaj koło hotelu Radisson również. Wszystko pozamykane. Kawy rano się nie napijesz. No chyba że w Żabce. Zaraz zobaczymy, czy Żabka czynna. Żabka czynna. Także kto może nad morze, a na kawę do Żabki. Troszkę wieje. Temperatura odczuwalna na plaży będzie jeszcze mniejsza niż ta, którą podaje termometr w samochodzie. No zobaczymy za chwileczkę. No to teraz takie pytanie. Którym wejściem wchodzimy? Jakie zwierzątko jest patronem tego wejścia? No dowiem się za chwilę. Prawdę mówiąc nie wiem, nie pamiętam. Nie jest to najważniejsza informacja w życiu, którą chciałbym zapamiętywać, ale idziemy zobaczyć. A to zwierzątko to nic innego jak po prostu królik. Plaża pusta. pięć, sześć, siedem, dziesięć osób. Jest chłodno, no naprawdę chłodno. Panowie sprzątają tutaj ze służb. No, trzeba przyznać, że mamy chyba najczyściejszą plażę w okolicy. Jeżeli turyści i mieszkańcy nie zostawią wieczorem syfu.
No to żegnamy się z tą częścią plaży. Wychodzimy wejściem, wyjściem numer czternaście. Zając, królik, zwał jak zwał. Dobra, idziemy zobaczyć, co słychać na promenadzie. I jeszcze podjedziemy być może pod wiatrak. No to do zobaczenia za chwileczkę. Tak jak wspominałem, panowie ze służb porządkowych od rana sprzątają plażę. No i widać, pogoda niestety dzisiaj się nie zapowiada plażowo, ale mimo wszystko zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. Przypominamy również, że w Świnoujściu jeszcze przez dwa dni będzie trwał festiwal, imprezy, zwał jak zwał, Miasto Kobiet w Świnoujściu, wakacyjne Miasto Kobiet w Świnoujściu. Więc to też jest powód, żeby tu przyjechać, jak ktoś ma blisko. No tak jak widać, na promenadzie puściutko.
Na parkingu, jak widać, przy ulicy Uzdrowiskowej postawiono bramownicę. Zobaczymy, jak one się sprawdzą. Metr siedemdziesiąt na wjazd. Jest tu również informacja. Od trzeciego lipca od godziny dwunastej parking zostanie zamknięty. Czy to pomoże? Pomoże. Ale przydałby się jeszcze znak, zakaz postoju samochodów powyżej dwie i pół tony. I wtedy sprawa będzie zupełnie jasna. No to idziemy zobaczyć, jak wygląda wiatrak. Chociaż pod sam wiatrak nie będziemy podchodzić, bo naprawdę jest zimno. Wieje. <laughs> Jak na lato to aż mróz. No to idziemy ostatnim wejściem na plażę. Tutaj panowie również sprzątali. Opróżnili wszystkie kosze, pozbierali śmieci po turystach i mieszkańcach. Także wszystko wygląda elegancko. Powtórzę raz jeszcze, kto może nad morze, zapraszamy do Świnoujścia. Najpiękniejsza plaża w Polsce. No tak jak mówiłem, pod sam wiatrak nie będziemy podchodzić, no bo naprawdę jest chłodno. A wejście, wejście numer osiemnaście. Wejście numer osiemnaście to piesek. Co prawda nie jest to marynistyczne zwierzątko, ale tutaj jest akurat plaża dla psów. Można spokojnie przyjść z pieskiem, wyprowadzić go. Zobaczcie, w tamtym miejscu. Jak widać, północny wiatr nawiał trochę wody. Plaża trochę węższa w tym miejscu, koło wiatraka. Pilotówka chyba płynie już po gazowiec, który będzie opuszczał gazoport w Świnoujściu. No tak to wygląda. No to kończymy ten spacer.
Powtórzę się raz jeszcze. <laughs> Zapraszamy do Świnoujścia. To morze nad morze. Pogoda ma się poprawić. Synoptycy niedokładnie wiedzą kiedy, ale ma się poprawić. Na pewno ma się zmienić. Ale wszystkim Wam życzymy miłego, spokojnego dnia, owocnej pracy, miłego wypoczynku. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.
Słońce praży, piasek parzy, kto może nad morze, kto marzy. Wakacje, lato, czas bez troski, fale szumią, mewy czeszą bosko. Nad morze, nad morze, kto może, rzuć wszystko, spakuj walizę. Wakacje, lato, czas na przygodę. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, lody topnieją. Plażowicze w słońcu się śmieją, zamki z piasku, muszelki małe, wieczorne ogniska, opowieści niebanalne. Nad morze, nad morze, kto może? Rzuć wszystko, spakuj walizę. Wakacje, lato, czas na przygodę. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, lody topnieją. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, lody topnieją. Wiatr we włosach tańczy hulańca, słona woda ciało tuli do końca. Zapomnij o troskach, o codziennym zgiełku. Nad morzem znajdziesz ukojenie i spokój wielki. Nad morze, nad morze, kto może, rzuć wszystko, spakuj walizę. Wakacje, lato, czas na przygodę. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, lody topnieją. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, miasteczko już na nas czeka młode.